Wracamy do węgla nie tylko tutaj na Śląsku, ale jak Polska długa i szeroka, bo jeśli dopuścimy do zamknięcia ostatniej polskiej kopalni, tak jak się na to zdrajcy i durnie między sobą umówili do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, to krótka sprawa, nie będzie już tego bezpieczeństwa i nie będziemy mieli już nawet promesy suwerenności we własnym kraju. Polak nie będzie już u siebie na swoim terytorium. Dlatego sprawa górnictwa węgla kamiennego, węgla brunatnego, sprawa energetyki konwencjonalnej, może czasem ciasnej, ale własnej, ta sprawa jest sprawą narodową. To nie jest protest partykularny, to nie jest zebranie egoistów, to nie jest jakaś sprawa regionalna, niszowa, to jest sprawa narodowa. My jesteśmy tutaj po to, żeby to było zupełnie jasne, że Konfederacja Korony Polskiej mówi: wracamy do węgla, precz z Zielonym Ładem, precz z eurokołchozem. Niektórzy nie wiedzą, co ja mam na myśli, jak mówię eurokołchoz. No mam na myśli Unię Europejską. Unia Europejska, eurokomuna to też komuna. Jest tu za nami taki piękny baner, Polexit. Maszerował z nami już szereg razy na marszach niepodległości, na różnych pikietach, na różnych demonstracjach, marszach za pokojem przeciw wpychaniu Polski w wojnę. Po to jesteśmy, żeby, żeby komunikować naszym rodakom, że czas najwyższy przestać się łudzić. Nie ma rozwiązania naszych problemów wewnątrz eurokołchozu. Nie ma rozwiązania pomyślnego, pozytywnego rozwiązania problemów Śląska, górnictwa węgla kamiennego i brunatnego, jeżeli mielibyśmy dalej pozostawać lojalnym wasalem Reichsführerin von der Leyen. Trzeba odzyskać niepodległość. To jest misja, to jest zadanie dla naszego pokolenia, to jest hasło, które podnosimy szerokim frontem gaśnicowym. Odzyskać niepodległość, dlatego że jeżeli obcy będą nam nakazywali, a Warszawa będzie lojalnie wykonywać politykę zieloną, tęczową, różową, każdą inną, to się Polska skończy. Ona się kończy na naszych oczach, ale można ten proces powstrzymać i odwrócić. I jesteśmy tutaj po to, żeby to zaznaczyć.